Tyś prędzej zdechniesz, jakbyś mi coś dał.
Przestań, kurwa, nie grzesz.
<laughs>
To są po prostu stare, to jest wilgoć.
Nie, bo to jest taki...
Taka wilgoć, ubrania niemyte, stęchlizna.
Ja...
Je po prostu tragedią tutaj.
To podobnie jak z twojej buzi.
Dziewczyno, kurwa, ja przynajmniej myję dupę. Powodzenia, kurwa.
Czy to się już nagrywa?
Może.
<laughs> Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mudormood, a razem ze mną po mojej lewej znajduje się... Właściwie nie wiem, jak będzie wyglądać na ekranach laptopów, czy nie będziesz po prawej.
Popraw.
Jest ze mną dzisiaj Kuba Grochmalski, przywitaj się.
Hejka wszystkim, miło być mi znowu na kanale u Kacpra. Słyszałem, że się stęskniliście.
I don't think so.
Fun fact, ja to opowiem. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz. Strasznie śmierdzi.
Beep! Next time.
Kacper nie robi prania od... Teraz robi w sumie.
Nie, ja robię codziennie pranie, tylko ja mam za dużo ubrań. Ja potrzebuję mieć mieszkanie z garderobą. Czy w ogóle nie widać tych ubrań przypadkiem? Uff.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu. Dzisiaj spotykamy się, aby nagrać reakcję na nową piosenkę Julii Żugaj. Żugajki, mam nadzieję, że nie przyjdziecie do nas pod nasze domy z pochodniami i z widłami.
Piosenka nazywa się Miłostki.
O.
Miała premierę o 15:15, a wydaje mi się w ogóle 16:27 przed komputerem, także proszę docenić poświęcenie.
A my jesteśmy o 16:27 już przed komputerem. I starania.
15:15 to chyba jest w ogóle, wydaje mi się, że to ma jakieś znaczenie ta liczba, że to jest jakaś magiczna liczba, coś takiego.
Myślę, że jakieś Illuminati. I to nie będzie Julia Żugaj typu I'm nice girl, jestem miłą dziewczyną, co będzie za... No, no, no. To będzie Julia Żugaj Dominatrix. To nie będzie Julia Żugaj, to będzie Jowita Żugaj. Będzie kontrowersja.
To jest kontrowersja.
Jest kontrowersja.
Kontrowersja.
Jest jakieś słowo na S?
Wydaje mi się, że słowo na S? Myślę, że nie jedno.
A zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Napiszcie też wy, co sądzicie o tym teledysku. Razem z nami oglądajcie i piszcie, co sądzicie. Koniecznie odwiedźcie nasze social media, Instagrama, TikToka. Masz Twittera?
Twittera ja nie, ty masz.
Tak, ale Twittera też, ponieważ Twitter jest fat ass class.
Fat S.
I jeszcze zanim zaczniemy, mam dla was, kochani, niespodziankę. Jako naczelne best friends, przyjaciółki czy rywalki, mamy dla was niespodziankę, a mianowicie, Kuba, what's the tea? What's the fucking tea?
Boże kochani, ja jestem mega podekscytowany, że możemy wam w końcu to powiedzieć. Myślę, że już od końca września oficjalnie ruszamy z podcastem, który będzie nazywał się, mówimy już?
Naszym podcastem.
Ja?
Ja myślę, że możemy zaspoilerować nawet okładkę. I wanna show it.
Tak, wydaje mi się. Yes, jakby spoilerujmy, podcast będzie nazywał się Grzeszna.
Grzeczna? Będzie wiele tematów tabu, które nie są poruszane i ludzie się boją o nich rozmawiać. Możemy nawet spoilerować, że jeden odcinek będzie about sex, about sex, sex, about dates, about będzie odcinek about nails, będzie make-up.
Make-up, ubranka, fryzurki. Powiem wam, że wydaje mi się, że w tym podcaście poznacie nas takich, jakich nas jeszcze nie znaliście.
And that's on period. I na dodatek wydaje mi się, że to będzie bardzo przełomowy podcast, zwłaszcza w naszym kraju, ponieważ czegoś takiego jeszcze nie było.
Mhm.
Także Zapraszamy do...
Tematy tabu tam nie istnieją, jeszcze tylko tak dodam, więc jeżeli chcecie naprawdę posłuchać bez owijania w bawełnę na tematy przeróżne, to zapraszamy do słuchania.
Koniecznie piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli, żebyśmy też pogadali, bo na pewno będziemy brali to pod uwagę, bo to też jest dla nas bardzo istotne.
Tak.
Niestety nie znamy jeszcze dokładnej daty podcastu ze względów marketingowych, jeszcze dokładnie nie znamy.
Ja naprawdę czuję, że to może być przełomowe i wydaje mi się, że wiele z was może się z tym identyfikować i poruszymy tematy, które nie były wcześniej poruszane.
Tak, dokładnie tak. Z racji tego, jak wiemy, że jakich mamy widzów bardzo wrażliwych, twórczych, artystycznych i każdy z was jest uważany za inną osobę, to myślę, że będzie to idealny podcast dla was. Ale myślę, że bez zbędnego owijania w bawełnę, teraz nie będziemy gadać o nas, tylko about this fucking shit. Znaczy, może jeszcze nie będzie wiadomo, że jest shit, a już oceniłam.
Slayer! No właśnie.
I'm fucking judging person. Dobrze z tą koszulkę. Ja się czuję jak ta z Euphoria, jak ona się nazywa?
Mary.
I look like Maddie right now.
Boże, tak zawiewa naprawdę smrodem, że ja ledwo żyję.
Tylko nie wiem, które to twoje.
AirPods Kuba się powinno nazywać. A nie, słuchawki Gigafiuta. Ale to nie ja ustawiam sobie tę nazwę, jakby co. No ja mam słuchawki Gigafiuta, tak się nazywają.
Okej, słuchajcie, zaczynamy od samej miniaturki. Ja jestem very gag. This is for me Lady Gaga, Chromatica vibe, bardzo to.
Chromatica vibe. Totalnie to samo pomyślałem. Wygląda jak z teledysku Stupid Love, połączonego w ogóle z okładką Chromatiki. Wygląda to mega, mega ładnie.
Mega oryginalnie w ogóle, tak jakby...
Światowo, szczerze, to odbiega poziom.
Coś, czego się...
Jakbyśmy sobie porównali te poprzednie nasze reakcje, to Girl to wygląda w ogóle jak inny poziom już.
Oh! This is for me, it's budget. Tutaj jest budżet, tu widać jakby zaangażowanie, tutaj widać jakby pracę włożoną grafików itp.
Tu widać budżet. Widać, widać.
Itd. W porównaniu do wszystkich poprzednich utworów.
Nawet Team X utworów, nie? No bo te Team X też nie były na wysokim poziomie.
Totalnie. To odbiega całkowicie od poziomu polskich innych influencerów i wygląda to naprawdę dobrze.
To ja teraz tak patrzę, to jest trochę taka Doda vibe. Jakbym miał porównać do kogoś z polskich artystów, moim zdaniem tak, bo Doda też ma...
Doda? Ale... What the fuck? Wait a minute.
Ten grzyb trudno wyprać.
<laughs> To się nie da doprać. I bęben pierdolnie. Jak ci mi kiedyś tak pierdolą bęben.
Bęben, czujesz jakby bęben pękł?
Utknęły tam ubrania i
I dał
Nie, bo ja mam luz aż tam.
wyobraź sobie, że zgniły, bo ja do usterek tego naprawcy zadzwoniłem, do naprawcy usterek i on przyszedł dopiero za kilka dni i mi k***a zgniły ubrania.
Ale no dobra, zaczynamy, słuchajcie, oglądamy teledysk.
No zaczyna się już ostro.
Zaczyna się very spicy.
I'm a girl spicy as fuck.
Who's that boy?
Przemek Pro.
Tak?
Tak?
Dlaczego za Julką jest...
Wydaje mi się, że to nie jest to, o czym myślisz, bo ona przykryła kawałek tego i wydaje mi się, że to coś innego niż nam się wydaje.
Nie?
Głodnemu chleb na myśli.
Przestań, absolutnie nie. The makeup.
I love makeup, tak.
Makeup better than ever.
A patrz, jest kłótnia, pokłócili się.
Jest, pokłóci się.
<gasps> O,
Oh my god!
Oh my god, the first look, the bitch fucking slay. The bitch fucking.
I know. Ja nie wiem, ta rękawiczka, widziałeś to?
Tak, te światło, to z tyłu za czymś tym, to takie.
I to jest ten look właśnie z miniaturki, nie? I to jest.
I'm fucking gag right now.
Same.
Bo ja trochę, właśnie ja też nie wiem, co w tym momencie powiedzieć, bo zwracając uwagę do grzecznej Julki w wersji Sanah, wszystkie te piosenki były na jedno kopyto trochę.
Ja za nie mówiłem. Trochę tak. Ja powiem szczerze, nawet nie słyszałem już żadnej po tym bzie. Jakoś wiem, że były jakieś, ale nie słuchałem tego.
Były. Ja słuchałem i szczerze powiedziawszy tak, ja czułem cały czas ten sam vibe i tutaj zaczyna się być spicy.
Tutaj jest 180 stopni inaczej. Spicy as fuck, ja chcę więcej.
She's not Julia anymore, she's a Jowita.
She's, yeah, Jowita her.
Jowita.
Łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie, łap mnie czule biodra, taka ta melodia.
Ten kadr z sercami is amazing.
Yeah. Problem jest tylko w tym tle, że to tło jest takie płaskie, ono jest takie flat, nie?
Trochę te drzewa, nie? Tak.
Ale i tak jest, I mean, slay.
Ten cerki w lateksowych kombinezonach.
I love it.
A te buty?
No.
Did you see that? To jest jakby, nie wiem, jakby ona była korzeniem. O, to jest pewnie takiego.
Ona przyrasta, to serce i przyrasta korzeniami.
Tak, bo to jest takie przesłanie, że ona zarosła.
Przesłanie miłostki.
Zbliża się jesień, zima, więc ma prawo zarosnąć.
Prawda? Kto by się w takich sytuacjach golił?
Ja też już przestałem golić nogi.
Widzę w oczach, jaki masz ciąg.
O. O, i na przykład zobacz, jak teraz był taki dym, jak był dodany ten laser, to moim zdaniem to już wyglądało expensive, a w tych takich statycznych bardziej ujęciach to wyglądało gorzej, ale jak jest już tak wszystko na maksa, to wygląda slay.
Expensive. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Teraz to jak się tak przewija, to trochę mi się kojarzy Toxic Britney Spears vibe.
Same. Mi się to trochę też z Ariana No Tears Left to Cry, bo tam też jest takie zaburzenia proporcji i tak dalej, ale slay i też mi się podoba strasznie tło tutaj.
Tak.
Ula la la, cały się rozpływasz.
Uuu.
Ula la la,
Kocham buty. Szczerze, to jest coś, co ja bym założył.
Buty są bardzo oryginalne.
chwila, daję ci znak. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej.
Uuu.
Wiem, wiem, wiem,
Bitch, you fucking slay!
Slay, girl.
chyba już kolejny raz.
Ale to jest super te lasery.
Miłostki nie będzie, nie, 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 ale może będzie więcej.
I'm obsessed.
Wiem, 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 skradną serce.
<gasps>
Wymachuję dupcią, jest dobrze.
Girl, what the fuck?
Okej, ja to powiem na głos. Możecie mnie znienawidzić. Uważam, że przed sceną taneczną było nudnawo. W sensie był ten fragment taki w tej bieli. Moim zdaniem to był trochę przestój dynamiki.
I jak zrobiła.
Bo na początku było mega dynamicznie, refren też jest dynamiczny z tą choreografią, a pomiędzy nagle się pojawiają jakieś takie jasne kadry, takie.
O tak! Nie podobało mi się to, jak bardzo nienaturalny sposób wzięła nogę tak i tak ręce nałożyła. Nie wiem, czy ty widziałeś to. Pokazywała jakby paznokcie i to tak nienaturalnie to wyglądało jakby.
Ogólnie czy tamte sceny były złe? Nie.
Nie.
Ale na tle tych wypadają blado po prostu, bo te są tak dobre, że moim zdaniem Z tej scenerii jasnej były takie sobie, ale I mean refren buja, jeżeli już chodzi tak muzycznie.
Trochę tak. Buja.
Mi też trudno się skupić na muzyce, bo bardziej się patrzę na obraz.
Ja patrzę na Dancing Queens, I'm obsessed, jakby ja wiedziałem, że Julka ma dancing background, ona tam tańczyła w, no itp.
Same.
Itd. I jakby brakowało mi tego w poprzednich piosenkach.
Teraz to widać. Teraz to wykorzystuje.
Bo jakby ja nie jestem wielkim fanem, oh my god, I wanna be Sanah vibe, bzy, itp. Itd. I wanna cry every single day, I want a bad bitch.
Same.
Nie ma, znaczy, jak.
W sensie są też potrzebne piosenki na pewno takie smutne, melancholijne i tak dalej, ale wydaje mi się, że bardziej jako zapychacze na przykład na albumie, a na single powinny być wybierane takie, właśnie takie piosenki, energiczne, slay.
Tak. To jest dobra robota.
Bardzo.
Choreografa, bardzo dobra robota.
10 na 10. Tancerki też są genialne, dają mega radę, wyglądają pięknie, wyglądają jak takie czarne wdowy.
Kostiumografii, świetne. Tak.
One mają vibe lasek, które właśnie ubrały się na pogrzeb swojego faceta.
Bo ja właśnie zauważyłem, że w tych polskich teledyskach zdarza się tak, że jak już występują tancerki, to załóż zwykłą czarną bluzkę i czarny dres.
Tu one mają być tłem totalnym, a tutaj wydaje mi się, że są na równi z Julką.
Że to jest jej team, to jest jej gang, to jest jej Amazonki! One są bad Amazonkami, ale teraz zatrzymaliśmy w tym kadrze, to jest taki naprawdę mały, mały szczegół.
Bad bitches.
Szkoda, że ta fryzura nie jest taka, że wiesz, taka full slick kucyk, wiesz, o co chodzi? Tu wystają te włoski, to tak jakby tak.
Wiem, o co chodzi. Ja tutaj widzę w ogóle, szkoda, że to jest zrobione tak ulizane, to widzę, że to taki wet look, nie?
Oh my god, I know.
Żeby było mokro, ale to jest taki drobny szczegół, nie?
Bo wiesz, jak to wygląda trochę? Jakby ona była na plan i już było opóźnienie godziny i ona była, oh my god, nie wiem, co zrobić z włosami, zrobię szybki kucyk i biegnę.
Tak, szybko.
I to jest taka jedna rzecz, ale to potem będziemy jeszcze poznawać dalej.
Tak. Tak.
O, Jezu, zapowietrzyłem się.
Ja jeszcze, no.
The nails. The nails.
Mega mi się podobają te, o i te ujęcia takie VHS, pseudo, super.
Te ujęcie z dołu świetnie to wygląda.
No ja nie jestem fanem tej scenografii w ogóle.
Tak, bo to jest coś, co już widzieliśmy. To jest chyba Happy Museum?
Może, czyli ulubione miejsce wszystkich warszawskich influencerek.
Bo to mi się kojarzy wszystkich influencerów. Po prostu do zdjęć, Insta Stories, teledysków, filmów, produkcji w najwyższej. Ja się nie śmieję, bo mój program Dzień Dobry TVN tam się zaczynał. Żeby nie było, to nie był mój pomysł. W ogóle to jest takie. Ja czuję to, jakby to był taki film, wiesz, i ona jest trochę z jakiegoś gangu, Chinatown.
Tak, mi to w ogóle też daje, na przykład teraz jak właśnie na to spojrzałem, na tą stop klatkę z tymi takimi China, tymi mi to daje trochę vibe Black Widow by Iggy Azalea i Rita Ora, bo to też było takie.
Tak.
I mi daje vibe ten teledysk trochę tego.
I też trochę takiej mega przyszłości typu 2100, takie apokalips, nie apokalips, tylko jak to się nazywa, taki świat
No mega futurystyczny taki.
futurystyczny, ale taki, wiesz, typu jak są postacie z gier, takie
Wiem, o co chodzi.
takie coś, ale nie wiem, jak to totalnie nazwać.
Też nie wiem, ale wyobraźcie to sobie. Wyobraźcie sobie, co siedzi w tej małej, pięknej główce.
Ale wy zróbcie. Małej, przed chwilą mówiłeś mi, że mi nie dasz tej czapki jednej, mam za duży łeb. To jest headphobia.
Ooh. Kinda cute.
Oh my god! To jest bluzka od my designer. Glossy by Zuzia. Kiss for her i poznaję od razu, że to jest jej product. Bo ona robi takie rzeczy.
Slay. To jest te, co miałeś te na feście ostatni look fioletowy?
Mój purple look z Festa i mój red look z Pixie Hair.
Czerwony z Jolene.
But I hate this kadr. Bo to jest kadr rapera, który.
A ja to się tutaj nie zgodzę, bo mi się podoba ten kadr, powiem ci. Podoba mi się ten kadr, wydaje mi się, że to też jest trochę, zobacz, odwrócenie roli, bo zawsze mamy taki kadr przedstawiający faceta, który nawija, który śpiewa i jakaś dupa jest w tle przy aucie z wywalonymi cycami, się wygina przy aucie i jest tak potraktowana przedmiotowo, a tutaj moim zdaniem jest pokazane, że to ona ma siłę, ona ma power i she's that bitch, a on jest w ogóle po prostu przedmiotem, który.
A on jest przedmiotem. Żeby przeczyścił auto i ewentualnie otworzył drzwi.
I bitch bye.
Trochę to wygląda jak Szybcy i Wściekli.
Trochę tak, no.
Trochę to jest ten vibe, jakby ona była tą laską, która się ściga z wszystkimi chłopakami.
O, i to już jest fajnie, tym VHS-em.
Dobra, okej, to w takim razie zmieniam zdanie, że może nie, że hate it, ale w porównaniu do reszty trochę odstaje, ale nie hate it.
Tak.
Za duże słowo powiedziałem.
To prawda, on wygląda trochę szczerze w ogóle jak z innego teledysku. Bo moim zdaniem jest średnio spójny z całością, ale podoba mi się.
Trochę tak. Uwielbiam rękawiczkę. Uwielbiam dwa kucyki.
No i właśnie tutaj mi daje mega vibe Ariany na przykład w tym, nie?
Tak, o też, ale w ogóle ja w poprzednich filmach przyczepiałem się u Julki about makeup, żeby po prostu było very basic, very boring, a tutaj
No. No to tutaj w drugą stronę, tu jest po prostu wszystko takie ekstra, ale to jest w takim dobrym guście, to wygląda mega dobrze.
tak, dopracowane pod każdym względem. I I love Julia w red lips.
Totalnie mega jej pasują. Uuu, slay. Ja uważam, że te kadry taneczne są totalnie najlepsze. Pomówmy chwilę o tym outficie.
Ja uwielbiam górę.
I mean, I'm obsessed z tą górą, ja też. To wygląda tak dobrze i nie każdy by dobrze w ogóle wyglądał w takim czymś, bo przecież to jest mega przy ciele, podkreślające sylwetkę.
The best. Nie. Każdy jakby mankament ciała
Dokładnie. A tutaj nie ma mankamentu.
nie ma mankamentu zero.
Girl, ona ma po prostu płaściutki brzuszek jak.
The body is good, the body is
Oh, girl. I'm jealous.
A co ja mam powiedzieć, jak ona tańczy w szpilkach?
Julia, I fucking hate you.
A bo wiecie, jaki jest problem z Julką? Bo Julką jest problem taki, że ona jest pracowita, robi fajne rzeczy, nie jest konfliktowa, wydaje mi się, że jest dobrą osobą i właśnie za to ją nienawidzę, ponieważ jeszcze do tego wszystkiego jest miła. I hate this bitch.
I mean, wydaje się idealna, ale gdzieś tam w środku musi być na pewno, na pewno, przecież ona nie może być aż tak idealna.
Na pewno jest jakaś wada. Na pewno jest jakaś wada.
Co?
Ciekawe, czy na przykład lubi Britney Spears albo Dua Lipa. A jak powiedziała, że nie lubi?
Girl, cancelled.
Girl.
Cancelled.
To jest kierunek, w którym powinna Julka iść.
Też mi się wydaje, że to ma.
Because this is fucking energy, this is fucking power. Dziewczyny, które to oglądają, Moim zdaniem poczułem taki inspiration.
Mogą poczuć, tak, poczuć, że są bad bitches, że mają siłę, że nie są kolejnymi.
You know what I mean? Ja oglądam multum młodych dziewczynek, które w przyszłości jakby poczują power oglądając to, wiesz, o co chodzi? Tak jak my, nie wiem, w przyszłości oglądaliśmy Dodę. You know?
Też mi się tak wydaje i to też jest powiew świeżości. Czy jej poprzednie piosenki
Nie.
rewolucjonizowały rynek? Nie, były po prostu kopiuj wklej.
To była piosenka, ona wydała piosenkę.
A to?
Another influencer wydał piosenkę.
Tak.
A to jest
To moim zdaniem jest jej pierwsza piosenka, która brzmi jak nie piosenka influencerki, a jak piosenka piosenkarki.
influencera! This is a fucking tea. Ja w ogóle chcę powiedzieć, że I'm fucking jealous, że ja na przykład nie jestem częścią tego. Wyobrażam, jakbyśmy byli jako tam tancerki?
No, albo chociaż w jakiejś scenie, jak na jakiejś loży siedzimy z nią i sobie popijamy, tak, i my jesteśmy takie.
<gasps> Z nią jako te mean girls! Oh fuck my god. Ja sobie wyobrażam, że my black look. Coś skórzanego ja bym założył.
Oj, tak mi się ładnie skóra.
Albo ten mój płaszcz. Ten, wiesz, który.
I taki mokry, wet look.
Oh my god.
<gasps>
Skradną serce. Ula la la.
Bitch! What the fuck?
I mean, girl, that dance break to było jak Pussycat Dolls w When I Grow Up, one tam mają takie przejście taneczne.
Pussycat who?
Albo jak Gosia Andrzejewicz w teledysku do Wojowniczki.
Wojowniczka!
<laughs> Szymon, błagam cię, wstaw mini fragment chociaż tego dance breaka.
Brakuje i jeszcze jakiś piesek szczeka.
Złe psy szczekają, a ja idę w dal.
Bo muszą to zobaczyć.
Girl, ja mam naprawdę łzy, because this is a.
O, ja mi się aż gorąco zrobiło, bo to było mega hot i teraz właśnie ja poczułem tą jealous, co przed chwilą powiedziałeś, bo żałuję, że jakby ja czegoś takiego nie stworzyłem, bo jak ja na to patrzę, to ja bym sam chciał takie coś zrobić.
Tak.
I mean, girl, my musimy zrobić jakąś choreografię.
Girl, I wanna be part of this dancing queen. Ja chcę mieć ten lateksowy kombinezon.
Totalnie, tak.
I wanna.
Chcę być jedną z nich.
Once again, I hate this bitch.
La la la.
Kocham to takie.
Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradną serce. Tak już mam.
Slay.
Włączyła nam się reklama Shopee. Disgusting! I wanna be her. To ja po tym teledysku czuję się tak, że chciałbym być nią w tym momencie.
Same. Powiem wam, że w ogóle ja mógłbym oglądać, moim zdaniem ten teledysk cały mógłby wyglądać tak jak te ostatni refren, to mógłby być całkiem taneczny teledysk moim zdaniem. Tylko ona na czerwonym tle jak tańczy, ja bym to oglądał i tak by mi się podobało.
Ale właśnie mi się wydaje, że trochę się z tobą nie zgodzę. Powiem ci dlaczego. Bo ten finałowy this is the best part of this fucking music video, you fucking bitch. I że czekając na ten moment, my tak jakby, wiesz, wszystko było okej, spoko, ale To ostatnie to było takie, wiesz, tak jakbyś dostawał codziennie prezent przez cały rok i na urodziny już byś się nie cieszył z tego prezentu.
I know, ale. Prawda.
Wiesz, o co chodzi? A na urodziny tak jesteś mega.
To jak kalendarze adwentowe.
Kind of. 23 wiesz, że będzie paletka albo pomadka, a wcześniej tak naprawdę masz waciki, patyczki do uszu i ewentualnie krem Nivea. Girl!
Darek!
<laughs> Where is fucking Darek? Where is fucking Darek?
Where is Carolina?
Where is I'm...
We love you, we miss you, baby girl.
We love you and... But she's still alive, girl.
I know, <laughs> oby jak najdłużej. Kochana, nie bądź Elżbietą, królową, drugą.
Bierz Justyna Skarbin.
Ja jestem obsessed.
Ja jestem, bo tak jak gadaliśmy wcześniej, to nie jest piosenka influencera. Not anymore.
No to brzmi, no ja mówię, to jest jak another level.
Not anymore. Porównaj sobie piosenkę, którą reagowaliśmy na Nuts World. Porównaj sobie piosenkę Team X. Porównaj piosenkę.
Wiesz, co pierwsze myślę? Patty. Błagam. Patty. Jak ona była na tych decybelach.
Oh my God!
Ej, ale sorry, mi wtedy autentycznie wykręcało mózg. Ja czułem ból fizyczny. Ja chyba tego nie powiedziałem wtedy, ale ja to teraz powiem. Ja czułem ból. Ja czułem ból fizyczny, słuchając, jak ona na tych decybelach napierdziela. A tu właśnie nie było tego takiego dyskomfortu, bo w każdej z tamtych piosenek ja czułem dyskomfort, jak to słuchałem.
Nie. Wydaje mi się, że też ten głos nie był aż tak mocno, wiadomo, że tam była obróbka.
Przerobiony, bo właśnie w tych piosenkach Facetune'a, Boże, Facetune'a, Team X strasznie było dużo autotuna. I ja na przykład nie wiedziałem, że Monika Kociołek potrafi śpiewać.
Tak.
Przecież ona w tych piosenkach moim zdaniem była obrobiona strasznie, wyła w tych Team X, a później słyszałem na TikToku, jak ona coś tam w łazience śpiewa.
Tak.
No i pięknie śpiewała.
No właśnie.
I właśnie tutaj z Julką jest ten sam przykład, w tych piosenkach były strasznie.
Julki ja poznaję głos Julki.
Tak.
I know it's not Julia, it's Jowita. Ale poznaję, że to jest Jowita.
Jowita. Jowita Whore. Mi się wydaje, że Jowita Whore.
To nie jest Julia Żugaj, to jest Jowita Whore. Dobra, trzeba dać finałową punktację i myślę, że to będzie legendarny moment, kiedy w nasz...
Nie będzie jedynek.
Nie będzie jedynek. Nie ma Where is Seba?
Chociaż chciałem to samo powiedzieć!
Where is Seba?
Gdzie jest Seba?
Wiecie, co jest najgorsze teraz?
Where the fuck is Seba?
Że teraz jak chodzimy na event... Oh my god, jak chodzimy na event teraz, to wiecie, jest na przykład, idzie Nuts World, oczywiście wiecie, my nawet sobie nie mówimy cześć, bo... Znaczy, my...
Ja od nich czuję taki vibe, jak na nas patrzą, złowieszczy.
I wanna kill you. To jest takie...
Tak, totalnie tak.
Znaczy ja widzę w nich vibe I wanna kill you and I wanna be like you.
Totalnie. No bo na przykład jak chodzimy na eventy i widzimy ludzi z nowego Teamu X, to nie czuję czegoś takiego. Normalnie ja się uśmiecham.
Ja nie wiem, którzy to są z Teamu X.
Ja rozpoznaję. Tu możemy się uśmiechnąć, w sensie laski, bo chłopacy tam nie ma, ale możemy się uśmiechnąć, coś takiego. Ale z Nuts World ja czuję takie napięcie i taką wrogą atmosferę, <laughs> że I'm like.
Ja wam powiem szczerze, że ostatnio na evencie Douglasa jedna laska zabrała głos podczas takich zajęć z Panią inżynier i ja wiecie co, ja się przeżegnałem lewą nogą od tyłu, ponieważ ta dziewczyna jakby nie umiała nawet dobrze sklekotać zdania. Wiecie, o co chodzi? Jakby nie umiała się do końca wypowiedzieć, no trochę jakby zajechało wsią.
A damy jakiś spoiler, kto to był?
Nie, nie mówmy, kto to był. Ale wiecie, o tacy ludzie potem się biorą za tworzenie muzyki i wychodzi co wychodzi. W sensie nie chcemy być shady, jakby niech spełniają dalej swoje
Mamy melanż, melanż, melanż.
<laughs>
Twój jeden.
Dobra, dajemy punktację od 0 do 5, ile gwiazdek? 3, 2, 1, 5 na 5 na 5.
5.
5 na 5. This is a historic moment. Ja poproszę tutaj fanfary, jakieś gwiazdki, strzały.
Tak.
This is...
Ostatni raz byliśmy tacy hojni, jak słuchaliśmy tego nowego Teamu X.
Ta, bo było okej.
Bo to nie było złe też, nie?
Nie było złe, ale to jest niebo a ziemia i ja mogę tylko pogratulować Julce z całego serca.
Ale no w porównaniu do tego to czuć przepaść na przykład, nie? No. Widać, że to było dużo pracy włożone w to. Wydaje mi się, że to też był taki trochę projekt jej życia. Na ten moment.
Tak, i ja liczę na to, że będzie szła w tą stronę as fuck, ponieważ było taniecznie, było spicy, bo to jest coś, czego wydaje mi się brakowało.
Żeby było bardziej tanecznie, bo to pasuje do niej.
Bo ja uwielbiam te wszystkie laski, które tworzą muzykę i I wanna be bad bitch, a jestem bad, śpiewają piosenkę, że są bad bitch. Honey, you are not.
Girl, show it. Pokaż, że jesteś.
This is a girl! This is a girl, która to właśnie pokazała.
No.
I wielkie gratulacje. Taka mini refleksja do mnie, ponieważ widzę, ile ja śledzę Julkę cały czas wszędzie i jestem zachwycony tym, jak wykorzystała platformę, którą uzyskała, jakby biorąc udział w Team X, bo nie obrażając reszty dziewczyn ani chłopaków, myślę, że odbiega od nich totalnie. Ona jest jakby 5 levelów wyżej od całej reszty, która tam była i
To prawda. Tak naprawdę dwie z dziewczyn zostały dalej w teamie jakimś. Monika bije się po mordach, a Julia wydaje mi się, że...
Julka jest 100 razy, 100 razy wyżej od nich i ja szczerze mam nadzieję tylko, że Julka, która to robi cały czas, ją to nadal jara. Że wiesz, że to nie jest praca, że ona pracuje ciężko, żeby pracować ciężko, tylko że to jest coś, co ją nadal jara i trzymam kciuki jakby za dalsze sukcesy.
Tak.
Mamy nadzieję, że Żugajki po tym filmie będą, nie zamordują.
Nas nie zamordują i będą słuchać naszego podcastu.
I będą słuchać naszego podcastu. Żugajki, musicie słuchać naszego podcastu.
Bo zrobimy mini spoiler, będzie odcinek, w którym będzie też temat Julii na pewno.
Będzie temat influencerów, TikTok, YouTube, Instagram, będziemy o tym gadać.
Ogólnie tak.
Także Żugajki, girl. Jeśli kochacie Julkę Żugaj, musicie oglądać.
Totalnie.
Dobra, to już wspomnieliśmy o tym, jeszcze raz przypominamy właśnie tak jak mówił wcześniej Kuba, że już we wrześniu będzie ruszał nasz podcast, mam nadzieję, że we wrześniu więcej informacji znajdziecie na naszych social mediach, a nasze social media właśnie teraz pojawią, Instagram, TikTok oraz mój Twitter, ponieważ Kuba nie ma Twittera.
Kochani, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapki w górę, komentarze i...
Co wy sądzicie o tym teledysku? Napiszcie w komentarzach.
Dokładnie, dajcie nam znać i do zobaczenia w następnych odcinkach, bo mamy też w planie nagrać jeden przezabawny filmik.
Girl, very funny, ale jeszcze nie mówimy, jeszcze nie mówimy.
I tak, jeszcze nie, ale uśmiejecie się.
Będzie śmiesznie. Buziaki.
Mua! Buziaki.
Widzimy się już w środę. Bye!